Aż się cieszę, bo witajcie, bo w sklepie nie leci muzyka, więc mogę mówić, a tak lubię. Co my tu mamy? Co prawda nie są to używane rzeczy, ale można zajrzeć, można nacieszyć oczy. Te mi się bardzo podobają, te podkładki, no są przepiękne. Popatrzcie, tyle kosztują. No 13 euro to nie mało za sztukę, nie? A wypadałoby kupić co najmniej 4. Co my tu jeszcze mamy? Taki bieżnik. Bieżnik kosztuje 40 euro. I on jest tutaj wystawiony, widzicie go na stole. Piękne rzeczy, naprawdę. Tutaj mamy takie miseczki za 12 euro. Bardzo ładne. A takie coś właśnie mam nałożone na moją choinkę. Kupione, ale wiecie, w takim zestawie. Ale to już ich nie ma. One są już wysprzedane. Zostały tylko te, które były jako ozdoba. Nie wiem, być może można też je kupić. Trudno powiedzieć. Mamy jeszcze takie. 16 euro. Aha, pochwaliłam, że nie ma muzyki, już muzyka jest. <laughs> No nic. Tu jakie te ozdoby na tym są, widzicie? Ale to można ściągnąć, to jest po prostu kolczyk. To są takie małe drobiazgi, ale tak przepięknie poładniają stół. Te kubki całkiem wyglądają jak Villeroy Boch. Bardzo nawet. Bardzo podobne. Jak przestanę na jakiś czas mówić, to wybaczcie, ale niestety w tych sklepach wszystkich non stop muzyka gra za 17,99, czyli za 18.
A tutaj mamy różne obrusiki. Ja jestem fanką takich czerwonych na święta. Bardzo czerwonych, o takich piękne są. Albo takich. Też są bardzo ładne. Za 13. I one są zawsze w małych rozmiarach. Albo w większych. Te większe są po 60 euro, także troszkę kosztują. Jakieś ścierki ze złotą nitką. Ale ja nie wiem, czy tym się będzie dobrze wycierać, chyba nie. Bo to takie sztuczne troszkę jest. To są dwie, to jest komplet. Ale słodkie, nie? Z taką gwiazdką w środku. A to są chyba takie jednorazowe do wyciągnięcia. Jest taka, widzicie, rolka. Można sobie rozwinąć na cały stół. A te są po 8 euro. Tu nic nie muszę mówić. Tu się po prostu dzieje. Magia. Wszystko piękne. Wszędzie brokat. Patrzcie, jakie ładne te choinki. Za 16 euro. Mniejsze za 13. Szukam takiego wianka, ale z metalu. Jakieś te dzwonki albo coś takiego. Niekoniecznie tu, może być też na Flohmarku. O, jeszcze nie trafiłam.
Te ramki są fajne. Zobaczcie, taki zupełnie inny kształt. Fajne są. 22 euro. Bardzo fajne. A jak święta, to oczywiście też pościel świąteczna. Niektórzy zmieniają na święta pościel na bardziej świąteczną. Nawet tam nawet kapcie są na dole. Albo kocyki świąteczne, takie w kratkę. Fajne. Tu są jeszcze poduszki też takie w krateczkę. O, ten jest fajny.
O, jakie to ładne. To są serwetki. 5 euro. Ktoś to już próbował otworzyć. Ale ładne. Patrzcie, piękne. O, tu są otwarte.